Witam Cię serdecznie. Daniel Kubach i już dzisiaj chciałbym Cię zaprosić na wyjątkowy webinar 23 lutego w poniedziałek o godzinie 19. A dlaczego będzie akurat taki wyjątkowy? Ponieważ przez rok czasu zbieraliśmy pewne doświadczenia, obserwowaliśmy najlepszych marketerów internetowych, najlepszych sprzedawców oraz zaciągaliśmy różne badania naukowe i stworzyliśmy nową rozmowę handlową i rekrutacyjną. I tą właśnie rozmowę rekrutacyjną oraz handlową w jednym chciałbym Ci ją przedstawić o godzinie 19 w poniedziałek, czyli 23 lutego. Poprowadzę ją dla Ciebie, wytłumaczę Ci dokładnie, w jaki sposób ją poprowadzić tak, abyś był jeszcze bardziej skuteczny, abyś mógł jeszcze więcej rekrutować, abyś mógł jeszcze więcej zarabiać i sprzedawać. A o godzinie 20 zaproś swoich współpracowników, po prostu poprowadzę dla nich tą nową prezentację. Będę robił to za Ciebie, czyli będę sprzedawał, rekrutował za Ciebie, ale Twoim zadaniem jest to, żeby być o 19 w poniedziałek, a Twoi ludzie, żeby byli o godzinie 20. Nowi ludzie, którzy posłuchają tej rozmowy handlowej, a Ty przekonaj się, na ile ona jest skuteczna, na ile możesz ją zastosować w swoim akurat biznesie. Jestem pewny, że to narzędzie przyda Ci się do tego, żebyś zwiększył swoje dochody, abyś przede wszystkim był jeszcze bardziej skuteczny. I tą prezentację będziemy uczyć na naszych szkoleniach wyjazdowych. Już 24 we wtorek Tomasz Juszczyk będzie w Poznaniu, dzień później będzie w Koszalinie, 2 dni później będzie w Gdańsku. W kolejnym tygodniu odwiedzimy kolejne miasta w całej Polsce. Pytanie właśnie, na ile wykorzystasz tą wiedzę, te techniki i Twoim zadaniem by było to, żebyś przyprowadził swoich współpracowników, potencjalnych współpracowników, a my w terenie pomożemy Ci ich zrekrutować, sprzedamy im pakiety medyczne, dzięki czemu Ty zarobisz pieniądze. Czyli zacznij od webinaru w poniedziałek najbliższy 23 lutego o godzinie 19, a Twoi ludzie o godzinie 20. A potem wybierz miasto w Polsce, które jest Ci najbliższe i przyjedź na nasze spotkanie, na którego nauczymy Cię naszej nowej rozmowy handlowej, a Twoim ludziom przede wszystkim ją dokładnie pokażemy, także zobacz to jako pierwszy. Do zobaczenia w poniedziałek o godzinie 19, także bądźmy razem w moim pokoju konferencyjnym.